Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka P L, czyli tylko sprawdzone kamery samochodowe.
Kamera samochodowa FineVu G trzydzieści trzy to kolejny wideorejestrator z portfolio koreańskiego producenta, który umożliwia monitorowanie przodu i tyłu pojazdu nie tylko w czasie jazdy, ale również i postoju. Urządzenie posiada zaawansowane tryby parkingowe, trzyżyłowy przewód przekazujący informacje o zapłonie, który znajduje się już w zestawie, oraz bardzo rozbudowane możliwości konfigurowania progu odcięcia zasilania celem ochrony akumulatora. Sprawia to, że FineVu G trzydzieści trzy będzie polecanym rozwiązaniem do monitorowania parkingowego. Wideorejestrator dobrze sprawdza się również przy nagrywaniu materiału w czasie jazdy. Zarówno kamera przednia, jak i tylna pozwala na nagrywanie obrazu w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu klatkach na sekundę. W trudnych warunkach oświetleniowych moduł główny pozwala na posiłkowanie się dobrze zaimplementowanym trybem H D R, który poprawia czytelność w najtrudniejszych warunkach. FineVu oferuje kompatybilną z tym wideorejestratorem mobilną aplikację, która umożliwia zarządzanie urządzeniem w bardzo przystępny sposób. Jeśli chcemy przeglądać zgromadzone nagrania również na komputerze, mamy taką możliwość, wraz z podglądem wielu elementów zarejestrowanych w czasie jazdy. Warto nadmienić, że FineVu G trzydzieści trzy będzie również wspierał kierowcę w czasie jazdy za sprawą systemu ostrzegającego przed fotoradarami.
Więcej informacji o kamerach samochodowych szukaj na naszym kanale YouTube, w mediach społecznościowych i na stronie wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka P L.